Wygrywacie pewnie z Estonią. Pewnie ten wynik jest, można powiedzieć, wysoki, jednoznaczny, ale z drugiej strony chyba nie było to łatwe spotkanie, nie było takie spotkanie, na jakie mogliśmy liczyć tutaj.
No tak, zdecydowanie zawiodła troszkę skuteczność, szczególnie w pierwszej tercji. Niepotrzebne też dwie kary, przez co przeciwnik dostał dwie przewagi, przez co też mniej czasu spędziliśmy w ataku. Przeciwnik był troszkę niewygodny, gdyż bronił całą piątką wokół swojej bramki i wiedzieliśmy też, że to jest kwestia czasu. Musieliśmy skoncentrowani być na obronie, a wiedzieliśmy, że na pewno coś z przodu strzelimy.
Dzisiaj to bardziej właśnie wy potrzebowaliście takiego przełamania w postaci tej pierwszej bramki. Czy to rywal był po prostu tak mocno zmotywowany, że ta pierwsza tercja była tak dobra w ich wykonaniu?
Tak naprawdę to ciężko powiedzieć. No mieliśmy tych bodajże 16 strzałów, oficjalnie jest podane, więc jest to całkiem niezła liczba. No, skuteczność była słaba, no ale przeciwnik też moim zdaniem był zmotywowany, chciał pokazać dobry hokej i to im się w pierwszej tercji udało i myślę w całym meczu zagrali przyzwoicie.
Czy to był taki dobry mecz, właściwy mecz na taką rozgrzewkę przed tymi znacznie trudniejszymi spotkaniami?
Myślę, że był to dobry mecz na przetarcie, ważne zwycięstwo, a jeszcze ważniejsze, że na zero z tyłu nie dostaliśmy drugi mecz pod rząd gola, więc to jest, myślę, największy plus tych dwóch spotkań.
Z Estonią tak naprawdę nasza kadra grała bardzo często w ostatnich miesiącach, latach. No, choćby tutaj ostatni turniej w Sosnowcu, to właśnie też z tym rywalem. Myślisz, że widać po nich duży progres na przestrzeni ostatnich kilku tygodni, miesięcy?
Estonia zazwyczaj gra taki podobny hokej od kilku lat, mają swoich liderów, którzy występują w lidze w Finlandii, więc są to na pewno świetni zawodnicy i że na pewno mają potencjał, mają dużo młodych chłopaków, więc powinni iść do góry.
Jutro kolejny mecz z Ukrainą. Tutaj trener, który stoi koło ciebie, tak roztaczał taką aurę, że ta Ukraina będzie bardzo groźnym rywalem i tak troszkę straszył tą Ukrainą tym jutrzejszym meczem.
A myślę, że tak. Myślę, że drużyna Ukrainy jest najmocniejszym tutaj rywalem, więc będziemy musieli bardzo mocno podejść do tego spotkania. Mają swoich liderów, którzy występują w polskiej lidze i są tutaj obcokrajowcami, którzy naprawdę nieźle się prezentują i będziemy na pewno musieli być gotowi, uważnie w defensywie i na pewno z przodu coś strzelimy.
A to na koniec zapytam, jak według ciebie brak kilku podstawowych zawodników w naszej reprezentacji wpływa na wasz poziom? Czy to jest duży ubytek, który no, powoduje znaczącą zmianę tego poziomu?
A o jakich liderów, czy tak powiem, chodzi?
John Murray, Alan Łyszczarczyk, Aron Chmielewski, Maciej Kruczek.
No tak, no bramkarzy mamy świetnych. Dawid Zabolotny pokazał, że jest świetnym bramkarzem. Czy tutaj Jasiu by dzisiaj był, czy Dawid, czy Miarka. Każdy myślę, zaprezentował wysoki poziom. Wiadomo, Arona szkoda, aczkolwiek mamy tak samo tutaj świetnych zawodników do gry w przewagi. No i musimy sobie na tym turnieju radzić bez niego.